Siema, słuchajcie, witam w mojej plątaninie kabli i to będzie chyba jedno z ostatnich poszukiwań kart, e, bym powiedział, czy to limitowanych, czy to jakichś takich lepszych w saszetkach z Pepco. To mam dziesięć saszetek z Pepco i powiem wam szczerze, trzy, te trzy saszetki są już otwarte, bo chciałem zobaczyć, czy może uda się coś trafić, także <clears throat> nie otworzyłem, wiem co jest w środku, jeszcze wam pokażę. Tu jeszcze mam pozostałość, nie ma tam w sumie nic takiego ciekawego, pokażę może pierwszą. Wszystkie trzy. E, tu jest fans Muani zwykły, Carvajal niebieski, bazówka De Paul i Thiaw. W drugiej fans Ronaldo, Titan z Botafogo, Debast i Korea. I w ostatniej jak był Ronaldo, no to trafił się autentycznie też Messi, więc mamy Messiego, Dominator od Olympiakosu, Angelo i Perisic. Także to są karty, które trafiłem w tych trzech. I pozostałe siedem sobie teraz machniemy na odcinku. Myślałem, żeby zrobić tego shorta, ale trzeba zrobić chyba dłuższy odcinek już raz na zawsze i mieć to z głowy. Dobra, to już będą chyba specjalne. Tu mamy o, Gąsiorowski i Drosbiech. Fajnie, bo P S V mam mało. O, Titan Araujo. Chociaż no słaby z niego Titan i czerwony Pirlo. No może Araujo nie będę mówił, bo, bo no to nie jest to już nie jest taki obrońca, jaki się zapowiadał. Krótko i na zwięźle mówiąc. Będzie niebieski fans. Henderson Junior, Dominator Salah i Bradley Barcola, którego chyba mam niebieskiego już. Ale właśnie dużo fajnie tych kolorowych fansów tu wpada. Więc potem fajnie tu mamy fa-, zwykły fans Calhanoglu i Skelly. Road to FIFA, Kwara i Agent zero zero siedem. Niedawno, teraz już nie wiem ile, ale no Wirtz. Dobra. Cztery saszetki jeszcze, więc co ciekawe w ogóle to są jeszcze dwie saszetki, prawie wszystkie były z Salahem i Yamalem i dwie są z Vini, dwie, dwie z Vini zostawimy sobie na koniec. Tutaj mamy Griezmanna, Hoffmana, których już mam. Magician z, z Olympiakosu i niebieski Cunha fans.
Myślę, że w przyszłym roku, bo teraz na razie mam trochę innych wydatków, bo wiadomo, święta idą, ale kupię drugi zestaw startowy i zrobię dla karty te kolorowe, żeby tam zbierać te karty. Tu mamy Oyarzabala i czerwony Nico Williams. A tutaj piłkarz P S V i Augusto z Interu. Robert. Roberto Lewandowski, pięknie. I jest elitka, zobaczymy na koniec. Tu mamy dwóch piłkarzy Sportingu. I dobra, i niestety Doué. Doué już mamy. Ale to była, to była właśnie chyba ta z Winim, tak? No to widzicie, Wini przyniósł tam elitkę. Tylko szkoda, że już ją mamy, ale chyba już wystawiona tak druga to. I tu mamy co? Di Marco fans i Bellinghama. Tego bramkarz Olympiakosu i Cabella również z Olympiakosu. Także podsumowując. No wpadło trochę fansów czerwonych. One są dosyć, wydaje mi się, że też rzadkie jak różowe. I jedna elitka. Ale widzę, że trochę też dużo braków wpadło, czy to w bazówkach, czy to właśnie takich Magician, czy Dominatorach. A je też warto zebrać, już te kolorowe, które też wiadomo, siłką serii, no fajnie byłoby zebrać, wydaje mi się, że kilka takich kompletów po jednym komplecie różowego, czerwonego i niebieskiego, bo to jest najprostsze do zebrania. Dobra, to byłoby tyle, trzymajcie się, elo.